Anna Wojtysiak, witam Państwa. Dziś w studiu telewizji Orion Elżbieta Ferenc, prezes Fundacji Chrześcijańskiej Adullam. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani prezes, trwają wakacje. Nie wszystkie dzieci tego lata, no niestety, będą mogły wyjechać nad morze czy w góry. No, czasem taką alternatywą mogą stać się wakacje spędzone w mieście. To lato w mieście czasem okazuje się być nie takie złe, jak przypuszczano. Dzięki na przykład takim miejscom jak, jak świetlica istniejąca przy Państwa fundacji.
Tak, my już w praktyce od kilku lat w czasie właśnie wypoczynku wakacyjnego dzieci organizujemy zajęcia świetlicowe od godziny dziewiątej do godziny trzynastej. Jest to czas, kiedy możemy zająć dzieci wtedy, kiedy rodzice są w pracy, kiedy nie ma zajęć szkolnych. No i jest w związku z tym większa kontrola, w jaki sposób te dzieci ten czas wykorzystują i praca, która ma nauczyć między innymi te dzieci organizacji właściwego tego czasu wolnego, jak również odciągnięcia ich od tych, no jakby nie, na to nie patrzeć, tej, tej szarzyzny blokowisk i niebezpieczeństw.
I też tych niebezpieczeństw, które czyhają na dzieci podczas wakacji. Czy dzieci przybywa na przykład tegoroczne lato to jest ten czas, kiedy więcej dzieci przychodzi niż na przykład przed rokiem? Jak to wygląda? Czy na przykład w porównaniu w ciągu roku ile osób korzysta ze świetlicy?
W fundacji jest około pięćdziesięcioro dzieci. Są to dzieci, które właściwie przychodzą w takiej stałej grupie. Obserwujemy bardzo małą zmianę, rotację. Natomiast to, co nas może niepokoi, to jest to, że rzeczywiście jest znacznie więcej chętnych, natomiast my nie możemy więcej przyjąć dzieci. Od przyszłego roku zamierzamy zmniejszyć nawet grupę dzieci do trzydziestu. A bierze się, tak, bierze się to przede wszystkim z takich problemów, na które w tej chwili zwracamy już uwagę, mianowicie bardzo zły stan zdrowia psychicznego dzieci.
A czym to jest spowodowane?
Dzieci są nadpobudliwe, dzieci są rozdrażnione, dzieci prawdopodobnie przenoszą wiele złych bodźców i wzorców z domu, przenoszą niestety już do środowiska szkolnego czy świetlicowego na ulicę. Obserwujemy ich agresję w grupach rówieśniczych i powiedzmy, nasza obserwacja właściwie dotyczy pogłębiania się tego zjawiska. W tym roku zrobiliśmy taką analizę, ile dzieci, które korzystają z zajęć świetlicowych, ma orzeczoną grupę o niepełnosprawności. Było to dla nas zastraszające, prawie pięćdziesiąt procent dzieci, bo czterdzieści dziewięć procent to były dzieci, które mają orzeczoną grupę niepełnosprawności. Są to dzieci, które korzystają ze świadczeń psychi-, psycho-, psychiatry, psychologa.
Są to dzieci, które są na indywidualnym toku nauczania. W związku z tym widzimy, że zjawisko problemowe pogłębia się.
Z takimi dziećmi trudniej jest pracować?
Dużo trudniej oczywiście, dlatego że musimy mieć znacznie większą grupę wychowawców, opiekunów do tej grupy.
A na to sobie w tej chwili Państwo nie możecie pozwolić.
Nie możemy. Aczkolwiek jesteśmy świetlicą z elementem socjoterapii, w związku z tym zajęcia z logopedą, z socjoterapeutą, one są elementem.
No tak, no ale co z takimi dziećmi, które no, no nie będą mogły na przykład w przyszłym roku skorzystać? Te dzieci będą takie trochę zostawione same sobie.
Jest to problem, który zamierzamy podnieść na forum Urzędu Miasta. Rozmawiamy już z koleżankami, kolegami z różnych świetlic i podobne zjawiska występują w innych dzielnicach. W związku z tym podejrzewamy, że nie jest to tylko problem dzielnicy Starego Miasta, powiedzmy Ostatniego Grosza, ale jest to problem całego miasta.
Ulicy Krakowskiej. Ale dzieci mogą liczyć na przykład na pomoc terapeuty w świetlicy.
Mogą liczyć, natomiast nie chcą korzystać. I rzeczywiście tego typu pomoc, ona jest przemycana przez spotkania, przez zabawy, natomiast generalnie dzieci nie chcą, mają niechęć, ponieważ y, pierwsze to jest nacisk różnych innych instytucji, które wspierają, pomagają rodzinie, to jest Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, który również, y, znając problem rodziny, kieruje rodzinę i dziecko do specjalistów. Jest to dalej instytucja szkolna, która zajmuje się również zdrowiem dziecka i, i jego dorastaniem, wzrastaniem we właściwych warunkach. Więc tych instytucji po drodze jest znacznie więcej. Jest i kurator zawodowy czy sądowy, społeczny czy sądowy. Mamy do czynienia z wieloma jeszcze też innymi oczywiście formami, jak wsparcie sąsiedzkie, które się też bardzo ładnie rozwija, ale ono też się koncentruje wobec poszukiwania pomocy i wsparcia w takich instytucjach wyspecjalizowanych jak przychodnie zdrowia psychicznego.
Pani prezes, nikt z tych, tej grupy pięćdziesięciorga dzieci nie wyjedzie w tym roku na wakacje?
Z naszej grupy wyjechały, dwoje dzieci wyjechało z programu, który realizuje Urząd Miasta, to jest program przeciwdziałania alkoholizmowi.
Tylko dwie osoby.
Żałujemy, żałujemy, że to są tylko właśnie te, to jest dwoje dzieci. Natomiast pozostałe dzieci, prawdę mówiąc, bardzo liczyliśmy na to, że zbierzemy środki finansowe z jednego procenta i pozwolą one nam zorganizować czas wolny.
No właśnie, jak w tym roku było? Czy ten jeden procent został przekazany przez Częstochowian? Ile osób przekazało?
On został przekazany mniej więcej na tej samej, na tym samym poziomie, to jest około dziesięć tysięcy złotych. W związku z tym jest to niewystarczająca kwota i będzie ona wykorzystana, plus toczący się w tej chwili program związany właśnie z wypoczynkiem wakacyjnym dzieci, gdzie organizowaliśmy wspólnie z Orionem również zbiórkę publiczną środków.
To jest oczywiście kwota niewystarczająca na zorganizowanie wakacji dla...
Mamy niestety z tej zbiórki tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, więc było to bardzo mało środków, które możemy przeznaczyć na zorganizowanie wypoczynku. W związku z tym nie będzie to długi wypoczynek, ale będą to na pewno wycieczki i już mamy zaplanowane w miesiącu sierpniu.
A jak ze sponsorami? Rozumiem, że no nie jest, nie jest dobrze.
Jeśli chodzi o sponsorów finansowych, niestety jest gorzej. No, ma na to wpływ oczywiście kondycja gospodarcza naszego kraju i tym samym przedsiębiorców.
To się wszystko odbija niestety na, na działalności.
Niestety tak. Plus oczywiście brak środków w budżecie miasta.
Jakie zajęcia w tym roku proponujecie dzieciakom w świetlicy?
To są zajęcia stałe, zajęcia plastyczne, zajęcia muzyczne. Jest grupa, no może tu jest właśnie takie novum, jest grupa muzyczna, która uczy się gry na instrumentach pod okiem specjalisty, gry na gitarze, na keyboardach, na różnych innych instrumentach. Przygotowując się do występów, jest również, są zajęcia na sali komputerowej, mamy tam dziesięć stanowisk komputerowych pod nadzorem dwóch informatyków. I mamy również zajęcia, zajęcia na basenie, z kolei tutaj ukłon względem Urzędu Miasta i Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, który udostępnił nam bezpłatnie wstęp, aczkolwiek też planowaliśmy właśnie zakup biletów. Niestety aura pogodowa nie sprzyjała w miesiącu lipcu, więc tych wyjść było bardzo malutko. Mamy nadzieję, że miesiąc sierpień <laughs> będzie bardziej okazały i dzieci będą mogły bardzo fajnie wykorzystywać ten wolny czas, bo muszę powiedzieć, że ten ośrodek na Dekabrystów jest bardzo fajnie zorganizowany, jest tam wiele ciekawych atrakcji dla dzieci.
A dzieci trochę zwiedzają w tegoroczne wakacje Częstochowę?
Częstochowy nie, natomiast zamierzamy właśnie zrobić te wycieczki poza nasze miasto, do innych miast.
Oczywiście takie wakacje w Adullamie to nie tylko zabawa i różne formy spędzania wolnego czasu, ale przede wszystkim chyba dożywianie dzieci.
Tak,
Ten wakacje to jest taki trudny czas, kiedy no, dzieci nie mogą też korzystać z tych posiłków, które na przykład oferuje szkoła, no, no i niestety są też skazane na, na korzystanie w większej liczbie właśnie z pomocy fundacji.
no my mamy o tyle dobrą i taką szczęśliwą sytuację, że mamy stołówkę. W związku z tym dzieci kończą swoje zajęcia na świetlicy dwudaniowym obiadem, oczywiście w zależności od tego, jak mają ochotę, jakie zdolności brzuszków, ale najczęściej jest to zjadanie dwudaniowego obiadu, plus do tego dzieci są wyposażone również z warzywa, owoce, pieczywo, które zabierają do domu za zgodą rodziców.
Ta pomoc oczywiście nie byłaby możliwa, to dożywianie nie byłoby możliwe, gdyby nie współpraca z Częstochowskim Bankiem Żywności. Podobno od dwa tysiące dziewiątego roku Państwo współpracujecie z tą instytucją.
Nasza współpraca jest troszkę, troszkę wcześniej, bo w dwa tysiące piątym roku rozpoczęliśmy współpracę w ramach wydawania produktów w P A E D. Natomiast współpraca była jeszcze wcześniej, <laughs> także to już jest długi, długi okres czasu wspólnych działań. I tak, dzięki tej współpracy, jak również wszystkim produktom, które trafiają przez Bank Żywności do nas, do fundacji, jesteśmy w stanie przede wszystkim przyrządzać dwudaniowe obiady, które są zróżnicowane i według oceny osób, które korzystają ze stołówki, są smaczne.
I to najważniejsze.
<laughs> Dziękuję.
Ale oczywiście oprócz tego dożywienia też ważni są wolontariusze, ważna jest ta ekipa osób, która będzie pomagać, która będzie pomagać tym najuboższym. Jak jest z wolontariuszami Fundacji Adullam?
My przyjęliśmy taką formułę, że ponieważ do fundacji przychodzą ludzie bardzo wartościowi. Nie ma człowieka, który by nie posiadał w sobie cudownego wnętrza. Może zewnętrze często zamazuje ten obraz tego środka.
Ale niewątpliwie do takiej pracy trzeba mieć powołanie.
Tak, natomiast my tych ludzi zachęcamy, ponieważ tak naprawdę każdy z nas jest twórczy i każdy chce coś robić na rzecz drugiego człowieka. Stąd wolontariuszy rekrutujemy spośród naszych podopiecznych i muszę powiedzieć, że to jest bardzo fajna metoda aktywizacji zarówno zawodowej, jak i społecznej. Że ludzie się integrują, że widzą potrzebę, że inaczej patrzą na problemy, które w tym środowisku, które do nas trafia, tak zróżnicowanym, te problemy są naprawdę bardzo różne. Bo nie tylko jest to kwestia związana alkoholizmem, ale jest również problem choroby i to różnego rodzaju. Są to różnego rodzaju sytuacje traumatyczne, które zdarzają się z dnia na dzień i, i rodzina znajduje się w naprawdę w bardzo trudnym położeniu. Jest jej bardzo ciężko, tym bardziej, że radziła sobie, a tu nagle coś się zadziało i jest ściana, mur. I to środowisko sobie nawzajem zaczyna pomagać. Ja myślę, że to jest też z punktu widzenia socjologicznego bardzo ciekawa, bardzo ciekawe rezultaty tej pracy i no, są bardzo fajne, powiedzmy, efekty.
No właśnie, to Pani Prezes, czujecie się tak, takim ważnym punktem, no nie, pomocy społecznej w Częstochowie? Czujecie się taką instytucją niezbędną, potrzebną?
Tak. Tak, tak się czujemy. Zresztą to nie jest kwestia nawet odczucia. My po prostu wiemy, że jesteśmy ważni, ważni dla tych ludzi i ci ludzie są ważni dla nas.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Moim Państwa gościem była Elżbieta Ferenc.